Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Maxym, dzisiaj jest ze mną Alek.
Cześć.
I pojedziemy sobie randomka czołgiem M4 Sherman. Co możemy o nim ciekawego powiedzieć? Ogólnie jest tutaj on troszkę zbyt szybki, bo tak naprawdę jechał około 38 km na godzinę, ale nie narzekamy.
Nie, da się rozpędzić ponad 40, da się.
Dobrze, tu jest prawie 50.
No tak, faktycznie jest podane. Ale zwróć uwagę, AMX 40 ma podaną prędkość maksymalną 50 km na godzinę.
Tak. <laughs> Tak, 50 km na godzinę, a jedzie około niecałe 20.
No tak.
Tak, ogólnie czołg nie jest zbyt mocny, bo Shermany, jak pewnie wiecie, były z odlewów, więc nie mają zbyt jakby dobrego pancerza, praktycznie w cały czołg pociski wchodzą, nie ma gdzieś jakiegoś miejsca, gdzie jest on twardszy. Tu mam gniazdo karabinu maszyn.
No może jarzmo działa jest twardsze.
No tak, tu mamy gniazdo karabinu maszynowego, czyli powiedzmy, że taki weak spot, znaczy na pewno tam łatwiej wejdzie. No i oczywiście cały tył. Ja załogę mam już na 100%, a ty?
Wiesz co, ja mam tam 80, bo ja przenosiłem na Jumbo, na nowego Shermana i tam mam teraz dobrą załogę, a tu słabszą.
Aha, dobra, to ja tylko sobie przeniosę sprzęt. No, a ty opowiadaj. <laughs>
No to wiecie, no co jeszcze można o tym czołgu powiedzieć? No obaj już go przeszliśmy. Mamy go w identycznej konfiguracji, najlepsza wieża, najlepsze działo, ta 76 M1A1, dziewiątotirowe radio, no i piątotirowy silnik i gąsienicę lepsze.
No już dawno. No tak. A ty masz jakiś, nie wiem, ile golda wozisz, jeśli w ogóle go wozisz?
Nie no, Golda na Shermanie nie wolę.
Ja tam tylko jeden pocisk, tak na wszelki wypadek, jakbym KW-1S spotkał. No dobra, to chyba widzimy się w bitwie, co?
No tak, dobra.
Okej. Okej, jesteśmy w bitwie. Mapa, na której gramy, to południowe wybrzeże, już lepsza mapa niż na ostatniej, której też graliśmy przed jeszcze nagrywaniem.
Jakiś pomysł?
No wiesz co, mówiąc szczerze, niespecjalnie, bo...
To ja mam taki najbardziej, bo tą mapę strasznie rzadko losuję, jak mogłeś zauważyć.
Tak, ja do tej pory 3 razy na niej byłem.
A, no to tak pamiętasz?
No coś takiego, wiesz.
Myślę, że takie najbardziej, nie wiem, najczęstsze miejsce, w której tutaj się jeździ, to ta górka i myślę, że właśnie tu coś będziemy działać.
O Boże, laga mam, czekaj.
Bo podobnie tak jak ty, do końca tej mapy nie znam.
Jezus, lag. Nie, proszę, Boże.
To tam ogarnij ten. Jedziemy.
Okej, już się ogarnął trochę na szczęście, dzięki. Okej, tego RLC już nie ma.
Dobra, no i niech ktoś coś poświeci.
No to Maciek, może ty na zwiat?
Wiesz co, myślę, że patrząc na prędkość naszych czołgów nie ma sensu nimi kampić. I proponuję posunąć się trochę do przodu. Dobra.
No ale wiesz, z drugiej strony też nasz pancerz nie pozwala specjalnie na takie.
Można się jakoś schować i też jakoś to może dobrze wyjść.
Czekaj, to ja sobie zeskoczę z górki, zobaczymy, jak to będzie. O, patrz, jest, udało mi się, przeżyłem.
Naprawdę. Wow, nawet gąski ci nie zerwałeś. To już sukces.
No właśnie, bo jeszcze musicie wiedzieć, że ja ogólnie to ja lubię z górek zeskakiwać.
O właśnie, a pamiętasz, jak ostatnio na tej mapie, nie będę jak ona się nazywa, to jest ten most, prawda?
Aha, no.
Próbowaliśmy ostatnio LC przeskoczyć i wiesz, że da się to przeskoczyć?
Tak. Przeskoczyłeś potem?
Nie, ale widziałem, jak ludzie skaczą.
O Jezu. To ale to czemu oni skakali? Bo to chyba jeszcze lepiej o DLC musi jechać.
To jakieś PZ-ki były, czy coś w tym stylu. Możemy potem jeszcze potestować.
No. Te niskotierowe PZ-ki to też nieźle zapieprzają.
Myślę, że LC też byśmy przeskoczyli. Dobra, wracając do bitwy, jest po 3-3. Jesteśmy na górce
Jak do tej pory nic nie zrobiliśmy.
No i teraz chyba zacznie się konfrontacja z przeciwnikiem.
No dobra, wiesz co, to stosujmy może taktykę strzelania sobie pod gąski. Bo mamy przecież znakomite opuszczanie działa.
No tak. Już tutaj PZ-ka zdjęta. Pojedźmy na ich bazę na pewno tam. A nie ma art, kurczę, bo arta to już by było fajne.
Tak.
Może jakiś gracz AFK tam jest? No nie chciałbym, żeby to się skończyło na tym, że nic nie zrobimy i będziemy z bazę skapujemy.
No, taka średnio by to była interesująca bitwa. No, przegrywamy 6-7. Niestety coraz gorzej.
No ale tam.
Tylko ja się obawiam, że teraz oni nam do bazy wbiją zaraz albo coś.
Zdąży się wrócić.
No nie, no niby czołg faktycznie całkiem.
Dobra.
O, jest ktoś. Dawajmy ich od tylca.
I chciałbym trochę właśnie postrzelać, bo tak było dosyć słabo, gdyby nam wszystkich podobijali.
Właśnie, bo ile pestek załadowałem, tyle ciągle mam.
Aj. M7 nie trafiłem.
Nie trafiłeś?
Nie trafiłem.
Ktoś ci go zaraz zdejmie pewnie. O, sztuk 3.
Dobra, jest frak.
Pięknie.
Dobra, dawaj na tą PZT we dwóch jedziemy.
Jaką PZ?
No tu przed nami. Gdzie ty jesteś? Chociaż tego sztuga może. Bokiem do niej stanąłem, bardzo inteligentny. Ło, coś się odbiło.
Tylko nie mów, że sztuk się odbił, bo bym się zdziwił.
Barzu, tu jest ta PZ-ka, dawaj ją.
No to dawaj na nią. Nie, no nie trafiłem. Ktoś...
Dobra, ktoś się dobił.
A, szkoda.
Nie, nie wyjeżdżać z kapa. Kurczę, co ja zrobiłem.
No czekaj.
Dobra, już skapujmy tą.
Dawajmy tego sztuga, spróbujmy.
Tylko lepiej, żeby nas nie trafił, bo on zbije wtedy kapa, nie?
Ta, niby ta.
Dobra, jest.
Jezus, czekaj, bo od tyłu nas zajeżdżają.
Gdzie?
Od tylca. Bo dostałem hita od tyłu.
Był to? Może cię tak sztuk przebił.
Nie, o kurczę, jakaś francuski niszczyciel.
Nie, jest. Ło.
Sorry, ja już nie żyję, jedzie do was.
Widzę, widzę. Dobra, skapowano i tak. Dobra, skapowaliśmy bazę, brawo, wygraliśmy. <laughs> We dwóch zostaliśmy. Jesteś w ogóle?
No jestem, spoko, spoko.
8000 do przodu.
No a ja fatalna bitwa.
800 expa.
Boż, katastrofa.
Ile obrażeń?
Zero.
Boże, ja 212, tragedia.
Mogłem PZ-kę zabić, ale nie skupiłem celownika.
A widzisz, brak cierpliwości.
Tak, brak cierpliwości. Za bardzo chciałem.
Ty w ogóle masz jakąś siatkę kupioną?
Nie no co ty.
To kup. Dlatego
Nie stać mnie na takie wydatki w ogóle.
100 tysięcy tylko.
No ale ja nie mam tyle takiej kasy, człowieku.
Oczywiście. Nie, no dobra, to kończymy.
Skąd ja się taką
Mam nadzieję, że się podobało. Wy